Witajcie ciekawscy! Po tragicznym odejściu Gianniego Versace jego siostra Donatella objęła przywództwo jednej z najbardziej znanych i wpływowych marek modowych na świecie. Jednak spadkobiercą praktycznie wszystkiego, co kryje się pod nazwą Versace, jest siostrzenica założyciela firmy Allegra, która już od najmłodszych lat zdecydowała się zdystansować od swojego wielkiego dziedzictwa. Dziewczyna pozostaje bardzo, ale to bardzo tajemnicza, mając przy tym niezwykle skomplikowaną historię życia i w zasadzie smutną. Zostańcie więc z nami do końca, aby dowiedzieć się o enigmatycznym życiu Allegry, największej spadkobierczyni Versace, o tym, dlaczego wuj przepisał jej prawie cały swój majątek oraz dlaczego jest to jej największa klątwa. Aby lepiej zrozumieć tę historię, najpierw opowiemy wam krótko o tym, kto założył markę, której nazwę kojarzy dziś chyba każdy. Gianni Versace urodził się w Reggio Calabria we Włoszech w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, a jako mały chłopiec towarzyszył matce podczas jej pracy. Francesca Versace była projektantką mody i miała własny butik. Później młody dwudziestosześcioletni Gianni po ukończeniu studiów przez krótki okres czasu pracował wraz z matką, gdy przeprowadzili się do Mediolanu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Ze względu na swój talent pracował także w kilku innych miejscach, gdzie mógł zdobywać doświadczenie, doskonalić swoje umiejętności i rozwijać własną tożsamość artystyczną. Dzięki temu zaledwie kilka lat później założył własną markę. I tak narodził się Gianni Versace, znany dziś głównie jako Versace. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku projektant zorganizował swój pierwszy pokaz mody. Versace rozpoczęła działalność jako firma rodzinna, w której starszy brat Gianniego, Santo Versace, jest dziś prezesem i dyrektorem generalnym, a młodsza siostra Donatella wiceprezesem, projektantem i dyrektorem kreatywnym. W latach osiemdziesiątych marka odniosła spektakularny sukces, a jej logo meduzy stało się emblematyczne, ponieważ ideą identyfikacji wizualnej marki było poinformowanie o tym, że każdy, kto spojrzy na dzieła i kreacje Gianniego, nie będzie mógł zapomnieć tego, co zobaczył. Mówiąc krótko, miał zostać schwytany i na zawsze pozostawać w świecie pięknych rzeczy Versace, tak jak meduza spetryfikowała każdego, kto na nią spojrzał. Wiedzieliście o tym, ciekawscy? Gianni zaczął tworzyć swój unikalny styl poprzez łączenie ekstrawagancji, luksusu, buntu i zmysłowości, co jednak przez lata przeszkadzało części bardziej tradycyjnej branży modowej, która uważała, że produkty Versace wyglądają niepokojąco, a nawet wulgarnie. Jednak twórca umiejętnie wykorzystał przypisane mu zarzuty oraz negatywne komentarze, aby stworzyć swój znak rozpoznawczy i stać się symbolem naruszania zasad. Już w latach osiemdziesiątych pokazy mody Versace zwracały uwagę wielu celebrytów, a Gianni zorganizował tę prezentację jako wydarzenia niedostępne dla paparazzich, ale za to z legionem szalonych fanów na zewnątrz, aby nadać wydarzeniom atmosferę wyjątkowej ekskluzywności ze świata mody i gwiazd, do których nie każdemu dane jest się dostać. Oprócz celebrytów takich jak Madonna, Elton John, księżna Diana czy Sylvester Stallone, pokazy przyciągały oczywiście cały szereg lojalnych modelek, które wówczas stanowiły niejako znak towarowy Versace i wyznaczały epokę ery supermodelek. Kto tu nie pamięta legendarnej Cindy Crawford, Lindy Evangelisty, Kate Moss czy Naomi Campbell, które do dziś pozostają wielkimi divami.
W latach dziewięćdziesiątych Versace stało się imperium mody, ubierając aktorki i gwiazdy podczas ważnych wydarzeń, takich jak Oscary i nagrody Grammy, nie zapominając o intensywnym rozpowszechnianiu kampanii reklamowych z udziałem najbardziej znanych i najważniejszych celebrytów tamtych czasów. Z czasem też bardzo popularne w Europie Versace rozpoczęło rozszerzać swoje imperium na Stany Zjednoczone i resztę świata. W dodatku poszerzało zakres swojej działalności i zaczęło tworzyć także akcesoria mody, dekoracje, przedmioty i wszystko, co możecie sobie wyobrazić, wraz z kreowaniem i produkowaniem ważnych kostiumów operowych i baletowych. Niestety życie genialnego Gianniego zakończyło się zbyt wcześnie. Jak możecie kojarzyć z naszego innego odcinka, do którego kartę właśnie Wam się wyświetla, latem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, wracając z porannego spaceru, został zastrzelony pod swoim domem w Miami Beach. W tamtym okresie marka przechodziła transformację, ponieważ ekstrawagancja, luksus, swoboda i odwaga celebrytów utorowały miejsce dla bardziej kolorowego i wyrafinowanego Versace, który wraz z elementami dekoracyjnymi, artykułami gospodarstwa domowego, biżuterią, torebkami, butami, perfumami, okularami zaczął tworzyć stroje dla wszystkich płci i grup wiekowych, w tym również dla dzieci. Jednak tragiczna i nagła śmierć założyciela domu mody odbiła się nie tylko na całej marce, ale oczywiście i na rodzinie Versace. Zdruzgotani byli także wszyscy przyjaciele projektanta oraz cała rzesza artystów i fanów, którzy darzyli Gianniego wielką sympatią i uznaniem. Zdruzgotana Donatella Versace zebrała jednak całą swoją odwagę i przejęła markę, zostając dyrektorem kreatywnym całej firmy. Tymczasem młodsza siostra Gianniego ma dwoje dzieci, Allegrę i Daniela Versace, ale to Allegra stała się główną spadkobierczynią całego imperium po śmierci swojego wuja. Dlaczego? Po prostu, ponieważ była jego ulubienicą. Wujek więc, sporządzając testament, zapisał pięćdziesiąt procent marki Versace swojej siostrzenicy, która w tamtym czasie miała zaledwie jedenaście lat. Pozostałe trzydzieści procent należy do Santo, a tylko dwadzieścia procent do Donatelli. I tak fortunę dziewczyny szacuje się obecnie na dziewięćset milionów dolarów. Wyobraźcie sobie, prawie miliard dolarów dla kogoś, kto nie chce nawet zajmować się firmą. Tymczasem jej matka Donatella naprawdę zaangażowała się w pracę marki, która oprócz perfum i wszystkich rodzajów akcesoriów wprowadziła po latach także linię do makijażu Versace Beauty oraz stworzyła bardzo luksusowy kompleks hotelowy, taki jak Palazzo Versace w Australii i Dubaju. Siostra Gianniego godnie reprezentowała i pokierowała spuściznę brata, nigdy nie obniżając standardów marki i tendencji do kojarzenia jej z celebrytami. dziewiętnaście lat temu ubrała Jennifer Lopez w niezapomnianą kreację na Grammy dwa tysiące, która później była również kopiowana przez inne gwiazdy. W dodatku niedawno sukienka z dżungli została przeprojektowana i dano jej kolejne życie. Oprócz J Lo, Donatella ubierała także inne gwiazdy, takie jak na przykład Madonna, Courtney Love, Christina Aguilera, Demi Moore i Lady Gaga. Więc mimo tragicznej śmierci założyciela, marka prężnie działa dalej. Ale co dzieje się z Allegrą? Dziewczyna, która dziś jest już trzydziestojednoletnią kobietą, w przeciwieństwie do swoich bliskich i z zamysłu marki, nie lubi wystawiać się na pokaz i zdecydowanie woli pozostawać w cieniu. W jednym z nielicznych wywiadów w dwa tysiące jedenastym roku wyznała, że byłaby szczęśliwsza, gdyby urodziła się w zwykłej, normalnej rodzinie. Czy nie docenia tego wszystkiego, co ma?
Co myślicie ciekawscy o postawie Allegry, która mówi takie słowa, mając prawie miliard dolarów na koncie? W innej rozmowie, tym razem dla Harper's Bazaar, wspomniała, że czasem Donatella zakładała jej jedwabne ubrania, gdy chodziła do szkoły podstawowej, a kiedy była jeszcze w przedszkolu, musiała bardzo uważać, aby przypadkiem nie zabrudzić sukienki. Nie mogła bawić się i spędzać beztrosko czasu tak jak inne dzieci. Przyznała, że od małego została naznaczona swoim nazwiskiem. Dzieciństwo upłynęło jej pod presją nauki, a pobierała lekcje z historii, sztuki i muzyki. Elton John ofiarował jej nawet swój fortepian. Wyobrażacie to sobie? Ale to właśnie swoją siostrzenicę Gianni kochał najbardziej, bo oprócz tego, że była tą, która stanowczo interweniowała w sprzeczkach wuja i Donatelli, była także bezpieczną przystanią dla Gianniego. Wiedziała o swoim wuju niemal wszystko, gdyż spędzali długie godziny rozmawiając i wszędzie mu towarzyszyła. Gianni na rok przed śmiercią w rozmowie z Vanity Fair w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku wyznał, że uważa Allegrę za swoją własną córkę, choć dziewczynka miała oboje rodziców. Ale Donatella nie była zazdrosna, ponieważ sama powiedziała, że jej dzieci są również dziećmi Gianniego. Ta bliskość do wuja była jednak dokładnie tym, co zgubiło Allegrę po jego nagłym odejściu z tego świata. Dziewczynka była bardzo zdziwiona, gdy został odczytany testament, który mówił, że wuj zostawił jej praktycznie całe swoje imperium. W dodatku oprócz marki Versace córka Donatelli otrzymała także rezydencję w Miami o wartości dwudziestu pięciu milionów dolarów, nieruchomość w Nowym Jorku o wartości siedmiu i pół miliona dolarów i dwór w Mediolanie o wartości aż czterdziestu pięciu milionów dolarów. Dostęp do wszystkich tych aktywów miała jednak uzyskać dopiero po ukończeniu osiemnastu lat, więc musiała kilka lat poczekać. Ale to wcale nie było dla niej ważne, ponieważ ku zaskoczeniu wszystkich postanowiła nie angażować się w rodzinny biznes aż do swojego dwudziestego czwartego roku życia. Allegra wolała studiować z dala od Europy w Stanach Zjednoczonych. Jej marzeniem było zostać aktorką, jednak nazwisko jej na to nie pozwalało. Pracowała więc za kulisami na Broadwayu w Nowym Jorku, używając nazwiska Beck, aby nikt jej nie kojarzył z modowym imperium. Jednak nawet podejmując wszystkie te środki ostrożności, ludzie szybko dowiadywali się, że jest wielką spadkobierczynią Versace. Dziewczyna nieustannie ścigana była przez wielu paparazzi, czuła się naznaczona i zaszufladkowana przez Versace, nigdzie nie mogła pozostać anonimowa i zbudować własnej tożsamości. A to wszystko okazało się dla niej tak szkodliwe, że przyczyniło się do złego stanu zdrowia i niszczyło jej życie. W dwa tysiące siódmym roku rodzice Allegry wyznali Daily Mail, że ich córka od lat walczy z anoreksją i otrzymuje pomoc medyczną. Dziewczyna w pewnym momencie życia omal go nie straciła, ważąc zaledwie dwadzieścia osiem kilogramów. Była blisko śmierci, a jej zdrowie zostało doszczętnie zniszczone. Wtedy Allegra całkowicie wycofała się z życia publicznego. Co prawda w dwa tysiące szesnastym roku pojawiła się na Met Gali wraz z Donatellą. Nie był to jednak jej wielki powrót na scenę, ponieważ powiedziała, że w przeciwieństwie do swojej mamy szczerze nienawidzi świata celebrytów. Obecnie Allegra nieustannie musi dbać o swoje zdrowie i pomimo tego, że jest spadkobiercą Versace, to jej matka Donatella jest odpowiedzialna za wszystko. Były pracownik firmy zdradził, że jeśli trzydziestojednolatka zobaczy swoje zdjęcie w prasie czy telewizji, wpada w panikę, co dosłownie wygląda, jakby postradała zmysły, ponieważ boryka się z poważnymi zaburzeniami dysfunkcji Ciała. Właśnie dlatego Donatella wymusiła na reżyserze serialu, który opowiada o historii Versace, aby sceny z Allegrą nie ujrzały światła dziennego. Zrobiła to, dbając o zdrowie psychiczne córki. Początkowo sceny związane ze spadkobierczynią wielkiego majątku zostały nakręcone, ale przez dysmorfofobię, czyli chorobę, która uniemożliwia Allegrze normalne funkcjonowanie, w produkcji Netflixa American Crime Story, ukazującej historię tragicznie zmarłego Gianniego Versace, z szacunku dla niej nie została uwzględniona najważniejsza osoba w życiu projektanta. Dziś życie Allegry pozostaje więc nadal bardzo tajemnicze i niewiele o niej wiadomo. Dziewczyna woli żyć anonimowo. Nie prowadzi publicznych mediów społecznościowych, ma jedynie prywatne konto na Instagramie. Zatem po poznaniu jej historii powiedzcie ciekawscy, czy uważacie, że Allegra Versace jest dobrym przykładem powiedzenia pieniądze szczęścia nie dają? A może chcielibyście być na jej miejscu, cieszyć się wszystkimi przywilejami i obowiązkami dziedziczki miliarderów? Jak zawsze czekamy na wasze komentarze. Nie zapomnijcie też o subskrypcji naszego kanału, jeśli zależy Wam na codziennej dawce ciekawych informacji o gwiazdach. Do usłyszenia wkrótce, cześć!